Dzień dobry Państwu. Witam serdecznie na moim kanale. Jestem sobą. Bardzo mi miło, że odwiedzacie Państwo mój kanał, zostawiacie suby i lajki. Witam także serdecznie nowe osoby i cieszę się, że jest nas tutaj coraz więcej. Tematem dzisiejszego odcinka jest relacja pomiędzy katem i ofiarą. Te role są ściśle ze sobą powiązane i występują razem. Nie ma ofiary bez kata i odwrotnie. Zdarza się także, że dwie osoby zamieniają się pozycjami, to znaczy ofiara staje się katem, a kat ofiarą. Chciałabym się skoncentrować dzisiaj na poszukaniu odpowiedzi na pytanie, kto i dlaczego tworzy taką konstelację. W takim układzie ludzie ranią się wzajemnie i są mało szczęśliwi ze sobą. Ja już kiedyś nagrałam odcinek o podobnej problematyce, czyli o koluzji narcystycznej, gdzie jest właśnie mowa o tworzeniu związków przez ludzi, którzy nieświadomie wybierają partnerów w oparciu o własne nieprzepracowane traumy z dzieciństwa, jakie nadal noszą w sobie. Dzisiaj chciałabym temat kata i ofiary jeszcze rozwinąć, najlepiej na konkretnym przykładzie z życia wziętym. Wyobraźmy sobie następującą parę. Pewien mężczyzna i kobieta w swoim związku tworzą nieustające konflikty. Zawsze znajdują jakiś powód do kłótni. On zarzuca jej, że powinna schudnąć, pójść na siłownię, bo on lubi kobiety wysportowane. Tak naprawdę to jego przyjaciółka nie ma nadwagi i jest nawet proporcjonalnie zbudowana. Ale w jego ocenie jej wygląd nie jest w porządku.
Mężczyzna ten ma potrzebę dewaluacji drugiej osoby. Być może sam nie czuje się dobrze ze sobą, ma niską samoocenę i to jest powodem krytyki jego obecnej partnerki. Z poprzednimi zresztą robił podobnie. I jak dotąd, mimo czterdziestu lat, ma za sobą jedynie krótkie i przelotne związki. Jest nieszczęśliwy i cierpi. Odgrywanie przez niego roli kata jest jedynie możliwe, gdy trafia na kobietę również z niską samooceną. Taką, która jest przyzwyczajona do negatywnej oceny, na przykład przez swoich rodziców w dzieciństwie. Tak naprawdę jej wygląd ani charakter nie mają tutaj większego znaczenia. Chodzi jedynie o jej zgodę na złe traktowanie siebie. Osoba, która tkwi w roli ofiary, pragnie, żeby jej partner się zmienił. Niestety nie zawsze się tak zdarza. Kat może składać obietnice bez pokrycia, ale rzadko kiedy zmienia swoje zachowanie. Ofiara nie robi nic, co mogłoby zakończyć tę przykrą sytuację i tkwi w swojej roli. Może jedynie narzekać do znajomych i żalić się na swoje położenie. Jednak nie wie, jak rozwiązać swój problem. Tak samo jak nie zdaje sobie sprawy, co ją trzyma w nieszczęśliwym związku z toksykiem. Czuje się pokrzywdzona i w rzeczywistości pozwala, żeby partner ją dręczył, bo nie potrafi stanąć ani w swojej obronie, ani się rozejść. Tutaj w tym związku role, role są ściśle ustalone. Relacje ofiary i kata mogą również mieć inny charakter. Kiedy partnerzy zamieniają się regularnie rolami i każdy z nich występuje raz w jednej, raz w tej drugiej, sprawiając sobie nawzajem ból. Podam Państwu przykład takiego trudnego związku. Naszymi bohaterami będą Kasia i Marek, którzy często kłócili się ze sobą z powodu y, różnych konfliktów na tle pieniędzy. Kobieta lubiła kupować sobie różne y, ładne ubrania i zdarzało się, że zaciągała pożyczki u znajomych. Jej partner nie mógł tego znieść, zarzucając jej rozrzutność i brak odpowiedzialności. Kasia z kolei obarczała winą Marka, że nie zawsze ma pracę, a jeśli już, to że za mało zarabia. Każdy z nich widział siebie jako ofiarę swojego partnera, cierpiąc z powodu zarzutów i obwiniania. Niestety oboje nie potrafili dostrzec swojego udziału w toczących się od trzydziestu lat konfliktach i zatargach. Żadne z nich nie poczuwało się do odpowiedzialności za złą sytuację w ich związku. Czuli się pokrzywdzeni i nierozumiani. A nieświadome schematy ich zachowania były yy, dla nich samych niewidoczne. Jeśli chodzi o Kasię, to nie zdawała sobie sprawy, że idąc na zakupy, poszukiwała uwagi i zainteresowania ze strony ekspedientek, które były dla niej miłe. Gdy mierzyła ubrania, słyszała od nich komplementy, które poprawiały jej samopoczucie. Czuła się ważna, gdy były uczynne, pomocne i ogólnie skakały koło niej. Natomiast Marek, jej partner, wychowywał się w domu, w którym niestety rządziła matka, chociaż ojciec też lubił mieć ostatnie słowo. I dlatego dochodziło do częstych kłótni. Dorosły Marek zachowywał się podobnie jak jego rodzice, dążąc do dominacji, co było powodem, że wdawał się w konflikty z szefem w pracy, a następnie został zwalniany. W domu również chciał mieć władzę nad swoją partnerką. Denerwowało go szczególnie, że jest od niej finansowo zależny, co niszczyło jego szacunek do samego siebie. Natomiast pytania o pracę ze strony Kasi zawsze kończyły się kłótnią. Jak więc można wyjść z roli kata lub ofiary? Dobrym wyjściem na początek jest uzyskanie dostępu do nieuświadomionych przyczyn swojego zachowania. A w przypadku związku także i tych, które ma partner. W omawianym przykładzie Kasia miała następujące schematy. Niezaspokojoną potrzebę uwagi wyniesioną z dzieciństwa i poszukiwanie jej zaspokojenia w sklepach przez ekspedientki. Następnie niską samoocenę, którą chciała podnieść poprzez noszenie drogich ubrań czy biżuterii.
Zaciągając długi, irytowała i karała swojego partnera, Marka, który przypominał jej własnego dominującego ojca. Była na niego wciąż zła za smutne dzieciństwo i te negatywne emocje znalazły ujście w jej małżeństwie w stosunku do swojego partnera. Jeśli chodzi o Marka, to na pierwszy plan wysuwają się takie dysfunkcyjne zachowania jak skłonność do tworzenia konfliktów, chęć dominacji w związku, brak refleksji nad własnym zachowaniem, jeśli chodzi o pracę. Widać tutaj, że oboje partnerzy mają własne trudności, które regularnie powracają i niszczą ich relację. Oboje uważają siebie za ofiarę partnera, jego złej woli. Czynione wzajemnie zarzuty ranią ich i oddalają od siebie, chociaż nie prowadzą do rozwodu. Zauważenie przyczyn cierpienia w związku może być pierwszym krokiem do jego naprawy. Wiele zależy jednak od dalszej pracy nad sobą i osobistej motywacji każdego z partnerów. Na koniec chciałabym życzyć Państwu powodzenia w przezwyciężaniu własnych trudności, ale także i zaznaczyć, że nie każdy związek można uratować. Z osobą, która uparcie odmawia współpracy, nie uda się znaleźć satysfakcjonującego rozwiązania. Bardzo proszę o komentarze Państwa, gdyż mogą być one bezcenne dla innych oglądających. Ja sama również y, lubię je czytać i mnie pomagają one tworzyć następne filmiki, gdy wiem, co Państwa interesuje. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę. Do widzenia. Cześć.